To był największy sukces od czasów Tomasza Sikory. Biatlonistki reprezentacji Polski wywalczyły dwa medale podczas zawodów Pucharu Świata. Srebrny krążek zdobyła Krystyna Pałka, a na najniższym stopniu podium stanęła Monika Hojnisz. Dzień rozpoczął się od rywalizacji sportowej. W Jakuszycach oddalonych od Szklarskiej Poręby o kilka kilometrów odbyły się biatlonowe Mistrzostwa Polski. W zawodach wzięło udział 22 zawodników i 18 zawodniczek. Na listach startowych znalazły się wszystkie czołowe polskie biatlonistki, z wyjątkiem Krystyny Pałki. Po emocjach związanych z rywalizacją sportową w hotelu Bornit odbyła się konferencja prasowa z udziałem Polskiego Związku Biathlonowego, gdzie poruszano tematy związane nie tylko z sukcesami biathlonu w ostatnim czasie, ale i o problemach, z którymi zmaga się ta widowiskowa dyscyplina sportu.
Gdyby nie te medale, to nie wiem, czy bylibyśmy w stanie powalczyć o te środki na nasze przygotowania. Te medale po prostu związały ręce urzędnikom i okazało się, że niestety nie mają argumentów, żeby nam zabrać pieniądze na przygotowania, żeby odciąć nam środki. Ministerstwo poprosiło nas o to, żebyśmy przygotowali odpowiednie wnioski i plany na tą kwotę, którą nam jakby zabrano w tym pierwszym rozdaniu. Więc wychodzi na to, że będziemy mieli naprawdę dobry rok na przygotowania, tym bardziej, że te przygotowania będą po takim dobrym sezonie, że będzie się naprawdę fajnie trenowało, będzie dobrze to wszystko można było zorganizować, trenerzy nie będą mieć problemu, czy kupić sprzęt, czy pojechać na zgrupowanie.
Na szczęście dla biathlonu, który jest po skokach i biegach narciarskich najpopularniejszą zimową dyscypliną sportu, wciąż pojawiają się sponsorzy, z którymi związek prowadzi zaawansowane rozmowy. Od kilku lat polski biathlon wspiera m.in. stacja telewizyjna Eurosport, a także znana firma odzieżowa 4F, która dostarcza najwyższej jakości sprzętu.
Pieniądze w sporcie są bardzo potrzebne i bez sponsorów ten sport nie może funkcjonować. Marka 4F od ponad 6 lat polski sport wspiera. Moja osobista satysfakcja polega na tym, że zaraz po Vancouver rozpoczęliśmy współpracę i tak prezes tutaj określił, zaciągnęliśmy wspólne zobowiązanie, my, że będziemy wspierać, a że Polski Związek Biatlonowy będzie dokładał wszelkich starań, żeby te wyniki były jak najlepsze. Cieszę się bardzo z tego, że drogie zawodniczki wykonałyście swoją pracę rewelacyjnie i w jakiś sposób apeluję do sponsorów, żeby sponsorzy myśleli o sponsorowaniu w sposób przemyślany i długoterminowy.
Gwiazdami konferencji były oczywiście zawodniczki reprezentacji Polski. Wśród nich największe zainteresowanie wywoływały oczywiście zdobywczynie medalu Monika Hojnisz i Krystyna Pałka.
Jestem bardzo zadowolona z tego sezonu. Uważam, że to, co sobie zaplanowałam przed sezonem, wykonałam. Jestem bardzo szczęśliwa też, że miałam możliwość zakończyć Puchar Świata w najlepszej 15. No, ogólnie też całe Mistrzostwa Świata były dla mnie bardzo dobre. Dwa biegi na siódmych miejscach i medal w biegu na dochodzenie. My jesteśmy po prostu jakby taką ekipą, która małymi kroczkami pnie się do przodu właśnie z racji tej, że te przygotowania nasze czasami nie są po prostu takie, jak powinny i naprawdę mamy wiele takich ciężkich chwil, przez które musimy przetrwać, żeby po prostu no, trafić na te miejsca najwyższe. Ja uważam, że my idziemy troszeczkę jakby taką okrężną drogą niż po prostu idą te kraje, które właśnie są teraz najlepsze w biatlonie.
Pod względem Mistrzostw Świata i w ogóle całego Pucharu Świata, no myślę, że jeden z najlepszych sezonów w karierze. Wcześniejsze również były dobre, z udziałem właśnie Tomasza Sikory, ale tutaj akurat cała grupa dobrze wygląda dziewczyn, także oby tak dalej było. Dla mnie akurat ten sezon też był ciężki z różnych powodów, dlatego że chciałam poprawić ten bieg, bo sama wiedziałam, że jeszcze jestem Można powiedzieć tak nieskończonym zawodnikiem i niespełnionym, można powiedzieć, w marzeniach. Także też była zmiana duża w treningach, w przygotowaniach, także po prostu to ruszyć, ten bieg, bo jednak ten bieg w tym roku był dosyć mocny. No troszeczkę wiadomo, że to strzelanie nie wszędzie wychodziło, brakowało tej kropki nad i, ale głównym właśnie celem było bieganie w tym roku, poprawienie. Myślę, że w przyszłym roku, znaczy się w tym sezonie, który się rozpocznie, no to będzie więcej koncentracji na strzelanie.
Biatlonowa reprezentacja Polski kobiet zrobiła w ostatnim czasie wielki progres. Obecnie biało-czerwone plasowane są na wysokim 7. miejscu w rankingu. Zadowolenia z sukcesów kadry nie kryje jej szkoleniowiec.
To jest drugi sezon, w którym prowadzimy kadrę i naprawdę cieszymy się, że nasza praca daje takie efekty. Na pewno może to cieszyć, że zdobyliśmy medale, że stajemy się powoli w gronie faworytów do Igrzysk Olimpijskich. Możemy liczyć, że te przygotowania, jeżeli będą tak się toczyły jak w ubiegłym sezonie, no to zawodniczki będą na takim poziomie, że no będziemy mogli walczyć też o medale w Soczi.
Współorganizatorem konferencji z udziałem Polskiego Związku Biathlonowego była firma Interferie S.A. Goście, którzy pojawili się w sali konferencyjnej, mieli także okazję poznać hotel Bornit. To komfortowy kompleks hotelowo-rekreacyjny w Karkonoszach, specjalizujący się w organizacji pobytów konferencyjno-szkoleniowych oraz w pobytach rodzinnych.
W myśl naszego hasła i strategii spółki Sport i zdrowie cały rok wspieramy wszystkie dyscypliny sportu, a biathlon w tym roku jest naprawdę prawie numer jeden. Kapitalne sukcesy po Tomaszu Sikorze, kapitalne dziewczyny i miło nam jest gościć tak wspaniałe osoby w naszym hotelu, a mamy nadzieję, że one też się tu dobrze czują.
Interferie są największą spółką branży turystycznej na Dolnym Śląsku oraz jedną z największych w kraju. Świadczą usługi hotelowe nad Bałtykiem, w Karkonoszach i dwóch miastach Legnicko-Głogowskiego Okręgu Miedziowego.